Siemaneczko, z tej strony Reggie. Witam was w moim kolejnym, już drugim odcinku z serii Zagrajmy w Margonem. Tutaj się uzdrowiłem, ponieważ padłem. Jak widać, wbiłem szósty level, tak? I nie wiem, wezmę dalej, będę wbijał. Tutaj, nie wiem, tam może siódmy. Ale jak na razie chciałem... Nagrałem już drugi odcinek jeszcze raz. Już go drugi raz nagrywam, bo nagrałem go pierwszy raz i gdzieś mi się po prostu plik zawierszył, nie ma go, przepadł mi. Nie wiem, gdzie się zapisują po prostu. Dałem sobie Bandicama, folder, w którym są pliki na, przepraszam, na, na wierzch, czyli na pulpit. I no nie umiem, nie umiem go po prostu yy, w tym moim takim jakby yy, bałaganie na pulpicie, nie umiem go po prostu yy, nie tyle co znaleźć, tylko jak wchodzę w ten folder, yy, nie ma tam mojego filmiku. Jest tylko pierwszy filmik nagrany, pierwszy z Margonema i tyle. I nie wiem nawet, czy ten filmik dojdzie na YouTube, bo po prostu, jak już mówiłem, coś się zrąbało z Bandicamem. Nie wiem, przeniosłem go sobie na pulpita, może to, ale wątpię. Coś czuję, że mnie teraz ubije, więc może się nie uleczymy się i jedziemy. Może jeszcze raz. Kupiłem sobie takie. Będę też nagrywał y, takie filmiki bonusowe, ale to już będzie raczej się nazywało Margonem i tam jakiś tam Heroes albo jakaś tam walka, w której po prostu albo pokaz mojego drugiego konta, w którym będę pokazywał na przykład moje drugie konto. I myślę, że to będzie taki jakby bonus czy coś. Poza tym będę jeszcze nagrywał, jak mi się uda, to z powrotem M W dwa i Borderlandsa jedynkę, yy, ponieważ mam zamiar go kupić bodajże jutro, czyli to jest czwartego października, tak, czwartego października. I jak go kupię, to zainstaluję i zacznę nagrywać. Jest też możliwe, że będę to nagrywał z Królikiem, czyli z Kasprem. Już wam o nim mówiłem, też będzie ze mną Margonem nagrywał, ale niestety jest, jak możecie zobaczyć, na nie przeszkadzać. I no i nie mogę się do niego dodzwonić na telefon komórkowy. A na stacjonarny nie będę dzwonił, nie będę tam robił. Nie tam z takiej bohoski już tam tak bardzo dociekał, no, żeby ze mną nagrał odcinek. Sam nagram drugi i może jutro się jakoś z nim zmówię. Nie wiem.
Ale na razie poekspmy jeszcze osiemdziesiąt jeden expa do następnego levela. Te koniczyny wezmę i myślę, że sprzedam, bo pamiętam, że kiedyś, jak jeszcze dawno to było, grało się Margonem, to jak się Alpinie znalazło koniczynę, yy, echinace, echinace, czy gałąź rosną, to się zawsze to sprzedawało po pięć dziesięć ka i zawsze było na E Q, czy na jakieś tam poty. Więc myślę, że też sprzedam, coś będę miał. Wejdźmy tutaj do tej jaskini, bo tu są ga-, ga-, gaunty, które będę mógł ubić. Takie dwa malutkie ubiję, akurat tego już wielkiego nie. Bo są w cholerę dobre. Dobra. No. Co jest? Dobra, trzydzieści sześć expa i next level mamy. Dziękuję bardzo za next level. Tak, okej. Idźmy z powrotem i może by tak, może by tak. Sprawdźmy, o, sprawdźmy, czy jest jakiś quest, <clears throat> bo na tym mi bardzo zależy, żeby jakiś quest zrobić. I poza tym mam już ósmy, siódmy level, a na ósmym prawdopodobnie będę mógł kupić, kupować E Q, czy na dziewiątym. Bo ja zawsze robię tak, że kupuję E Q na ostatni level, dlatego że nie opłaca się co level kupować nowego, bo to się tylko marnuje mm, kasę, prawda? No, już mówię, już mówiłem nasza babka z historii, prawda? Prawda, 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 prawda. No, <clears throat> jak widzicie, jestem już dzisiaj pełen wigoru, nie tak jak wczoraj. <clears throat> Po prostu, nie wiem, wczoraj byłem jakiś taki trochę przymulony i nie wiedziałem po prostu, znaczy nie, nie, fuck, to nie, nie tyle co nie wiedziałem, tylko po prostu był to pierwszy odcinek i byłem zmęczony, bo trochę była nie tyle co późna godzina, ale w takich godzinach ja już jestem przymulam, po prostu przymulam. I to dostałem z, mm, z misji jak coś, żeby nie było, że kupiłem już. Więc kupmy może już E Q. Takie, ups, ile? pięć golda mi brakuje. No to sprzedamy to. Jeden golda. Dobra, sprzedajmy to. Kupmy to. To już sobie założę wszystko tutaj, tak. Bo to jest najlepsze, co może być na <clears throat> w tej wiosce startowej. Więc to już mogę i kupić, i sobie to założyć, więc będę już minimalnie lepszy. Idziemy się zaraz uzdrowić, bo mam trochę więcej teraz H P. Tutaj to mi dodało coś z pancerza. Dość dużo. jedenaście pancerza mam. No mało, no ale... Mało, ale dużo, no. Mhm. Tak. Cyk. Dobra. Za to zawsze tańczy Tinker, no dziewiąta, no, tańczy znowu.
No. Mm, dobra. Mm, gdzie by teraz iść? Może pójdziemy na te ganty, bo wiem, że ósmego levela ganta nie zabiłem. Więc może teraz mi się uda. Ale zobaczę. Pff, idźmy zatem. Nagrywam to już sześć minut, to jeszcze tak nie wiem. Spróbuję tego ganta zabić i będę, będę myślał, że już będę kończył. Oby się ten filmik udał nagrać, bo... Gdzie on jest? Gdzie on jest? Pytam się. Jak się nie uda go na... Kurde mać. Spierdzielaj pan z mojego ekspowiska. Jak się go nie uda, jak go nie będzie, to znaczy, że znowu mi się zrąbał net. Niestety. Po raz kolejny. Dobra, udało mi się go zabić. Mm. To, to już ten już mnie rozwali. Yy, I to by było chyba na tyle. Mnie zabiło. Tak więc wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i to chyba na tyle. Narka!